Ktoś wie, jak się liczy Economic Value Added? To jest taki prościutki wzorek, który z matematyk zaraz nam to, to wytłumaczy. Economic Value Added, metoda oceny efektywności finansowej przedsiębiorstwa, miernik wartości przedsiębiorstwa, pokazuje skutki gospodarowania danego przedsiębiorstwa. Od zysku odejmuje się w jego przypadku koszty kapitału własnego, który zazwyczaj jest wspomniany w sprawozdaniach finansowych firm. Dzięki temu właściciele spółki mogą ustalić, czy osiągany przez nich w danym okresie zysk jest wyższy niż suma, którą musieli zainwestować w działalność. Ma również pomóc w ocenie tego, jak rozwija się wartości danego przedsiębiorstwa. Podstawowym założeniem jest tu przekonanie, że stawianie na rozwój wartości firmy przełoży się na jej sukces finansowy. Na tym bazował Elon Musk i paru innych. W tym biznesie technologicznym, czwartej rewolucji przemysłowej to jest najważniejsze. Nie zysk, marże inne. Też są ważne. One też są elementami, które budują, ale elementami, które budują. Do tego potrzebne jest podejście do pracowników. Do tego potrzebne jest takie podejście do pracowników, które sprawi, że będą oni sami chcieli zrobić wiele, by firma odniosła sukces. Założeniem przyspieszającym jest tu przyświecającym jest tu przekonanie o tym, że nie opłaca się kontrola zatrudnionych, lecz zbudowanie rela- relacji, w której wszyscy mają wspólny cel i razem pracują na jego osiągnięcie. To jest cechą tych przedsięwzięć, w których uczestniczymy, w którym jesteśmy tutaj teraz. Celem jest pogodzenie interesów szefostwa przedsiębiorstwa oraz pracowników. Wynik E W A może być dodatni, zerowy lub ujemny. Wynik dodatni oznacza, że firma rzeczywiście zyskuje i dobrze zarządza kapitałem. Wynik zerowy to oznacza, że firma wypracowuje zysk równy poniesionym kosztom, natomiast wynik ujemny to straty finansowe firmy. W celu wyliczenia E W A obliczone o zysku firmy zainteresowanych kapitału, zarówno obce, jak i własne, obejmujemy od zysku operacyjnego po opodatkowaniu zainwestowany kapitał.
Powiem ci, że to, to brzmi...
I tu jest ten wzór, który, który teraz kolega...
To brzmi jak zaproszenie na saunę.
No i tutaj kolega, tutaj kolega, tutaj kolega nam zapewne będzie w stanie rozebrać, roze, właśnie, sauna rozbieranie, rozebrać na czynniki pierwsze yy, wzór na Ewę.
No, każdy widzi.
Kamil udaje, że nie o nim mowa. <laughs> Każdy widzi, jaka Ewa, jaka, jaka Ewa jest, każdy widzi, tak?
Wzór jak wzór, no. Podstawiasz i, i wyliczasz.
E, e, Ewa, moi drodzy Państwo, wygląda właśnie tak, rozebrana.
Okej.
Przejdźmy do czegoś innego. Już nie będę was zanudzał Ewą. Ewa jest, jest, jest rozebrana, każda atrakcyjność oceni sam. Magiczna formuła sprzedaży. Więc jest kolejny element. Jak już mówiłem o sprzedaży, ja definiuję, bo kiedyś nawet parę książek nam się zdało, zdarzy, zdarzyło popełnić, że tak naprawdę chodzi o pewną magiczną formułę sprzedaży. W skład magicznej formuły sprzedaży wchodzi właśnie, o co chodzi w tej sprzedaży? Wolumen marży. Czyli tak na tym bazowym poziomie, jak już mówimy o tej marży, to przede wszystkim najbardziej nam chodzi o ten wolumen marży, a wolumen marży to jest przychód ze sprzedaży razy, razy marża procentowa. Przychód ze sprzedaży to jest odwiedzalność razy konwersja razy średnia wartość transakcji. Tu nie zanudzając Was za bardzo, jak wyobraźcie sobie, że macie malutki sklepik, w którym jest jedna osoba obsługuje i I z czego się składa marża w tym sklepiku? Z jakich składowych? Wchodzi osoba z zewnątrz, zrobiliśmy marketing, tam coś wyskoczyło w oknie, ktoś wszedł. Przeszło dziesięć osób ulicą, nie zauważyło. Ktoś zrobił coś w oknie, nie wiem, wyszedł Adam i zrobił tak, ktoś wszedł. Dziesiąta osoba weszła. Na co ma to wpływ? W czym, w czym to się wyrazi? Czymś, co się nazywa odwiedzalność. To jest pierwszy parametr. Czyli z ludzi, którzy chodzą, czy mam jakieś ileś ludzi chodzi, nie wiem, przez Arkadię czy gdziekolwiek, tam jest ruch, musi być ruch. Żeby w ogóle coś sprzedać, to musi być ruch. Jak postawimy gdzieś na biegunie polarnym, to ten sklepik ile sprzeda?
No ale jak będzie miał za to
Chyba że pingwiny nauczymy kupować.
Kelner do niej siedzi.
Założy, założy.
No ja nie wiem, czy pingwiny docierają na biegun. No tak, pewnie na, tam nawet pingwiny nie, niedźwiedzie polarne. Ym, więc musi, dlatego co sprzedaje Arkadia czy inne centra handlowe? Sprzedają ruch ludzi, wbrew pozorom. Więc pierwszy składnik to musi być ruch. Na stronie internetowej też musi być ruch. Trzeba wygenerować ruch, to kosztuje. To jest najdroższy składnik. Trzeba wygenerować ruch, to jest potwornie drogie. I ten wskaźnik się mierzy ze wskaźnikiem odwiedzalności, czyli ile ludzi byliśmy w stanie ściągnąć, żeby nas odwiedziło, procentowo. To jest pierwszy komponent. Drugi komponent jest konwersja. No wszedł ten co dziesiąty człowiek, no i wszedł do sklepiku. No i powiedzmy, że przeszło sto osób, na z tych stu osób dziesięć weszło do sklepiku. Połazili po tym sklepiku, połazili, powąchali, poniuchali, popatrzyli, światło się nie świeciło, nie zauważyli, wyszli. Jaka jest konwersja?
No dziesięć procent będzie, tak? Ze stu, ze stu mówisz?
Nie, nie, to była odwiedzalność.
Pięćdziesiąt procent.
Ale weszło dziesięć osób, z tych dziesięciu nikt nic nie kupił.
Ale...
zero.
To jest zero.
A, myślałem, że powiedziałeś sto.
Co pięć, z których weszło dziesięć kupiło, będzie pięćdziesiąt procent. Yy, więc konwersja to jest ile ludzi z tych, którzy weszli, spowodowało, że kasa się uruchomiła i wygenerowała jakiś paragon, który był niezerowy.
Mhm. Tak.
Już tak bardzo dobitnie mówiąc. To jest kolejny, czyli trzeba tak pomnożyć. Jak mamy stu ludzi, oceniamy potencjał rynku. Tutaj to jest ludzi w Arkadii chodzi, ale kurde, nikt do nas nie wchodzi. No mamy zerową odwiedzalność, to cała reszta bierze w łeb. Jak już mamy, powiedzmy, odwiedzalność dziesięć procent z tych, co przełażą, to ilu z nich kupi? Połowa. No to mnożymy. Z tych stu razy zero przecinek jeden, to mamy razy pół, czyli już na poziomie mamy tyle, nie? No dobra, kupili. No i za chwilę zauważacie, że, że, że z każdych dziesięciu, które chodzi, pięciu kupuje, ale każdy kupuje tylko najtańsze dropsy za, za, za dwa złote. I nic więcej. I nie wiadomo dlaczego. Cała reszta leży i nic.
To co można zrobić, żeby zarobić więcej tego sklepu?
Żeby kupili dropsy i orężany.
I to się, i to się, żeby paragon był większy, żeby było nie dwa złote na paragonie, tylko średnia wartość paragonu.
Pomoc. Daj. Tak.
I z tego się robi na koniec, co tak naprawdę nam wyszło, czyli, czyli, czyli sprzedaż. To jest magiczna formuła. Każdym z tych komponentów, jak się go rozbierze, go rozumie, analizuje, można zarządzać tą sprzedażą. Inaczej się zarządza w ogóle, inne narzędzia się stosuje, żeby przyciągnąć ludzi, ściągnąć na stronę internetową czy do sklepu. I ten parametr się analizuje, rozbiera. Inaczej się rozbiera konwersję, inne techniki, w ogóle inne metody. Na to największy wpływ ma marketing ogólny na przykład. Na to największy wpływ już ma, mm, trochę większy ma wpływ na przykład zachowanie personelu, szkolenie personelu i produkty. Na to, na to największy wpływ, na to na przykład koncept handlowy, jak, jaki koncept stworzyliśmy. Na to produkty i trochę personel, na to bardzo dużo ma, ma, ma personel. Czy on powie, na przykład po kasie, a może jeszcze hot doga, a może z majonezem dodatkowym i z dodatkową cebulką i rośnie paragon, nie? Kojarzycie techniki?
Żadne.
I zobaczcie, są różne techniki i z tego miksu, jak się każdy zmaksymalizuje, tu trochę, tu trochę, tu trochę i potem się rośnie. I tak na przykład się tworzy sprzedaż. Ale tu już Wam nie będę zanudzał. Tu są jakby pokazane obrazowo, jaki składnik, jaki może mieć wpływ generalnie. Trzy gwiazdki to bardzo duży, jedna mniejszy, więc marketing ma bardzo duży na odwiedzalność, na konwersję taki sobie, na średnią transakcję taką sobie. Czy jak coś robimy mnóstwo marketingu, ludzie bardzo często tego nie rozumieją. Wolą marketing, mówią i, i patrzą na finalny wynik. I nie wiedzą, że na przykład to nie odwiedzalność jest problemem, tylko problem jest na przykład tu albo tu. Jeżeli się tego nie rozbierze, można bardzo łatwo przepalić mnóstwo pieniędzy, nie?
Mhm.
Jak pracownicy mówią, zapierdzielałem, jak tu będę biegał, tu rozebiorę się, tak się rozbiorę, tak wyskoczę, podskoczę na skakance, to wreszcie będzie tu. Trochę. To ma bardzo mały wpływ. Jak nie ma tego, albo marketing to jest wykupienie miejsca w Arkadii, bo oni, oni nam sprzedają też ten marketing. Jak tego nie ma, tylko jesteśmy na biegunie polarnym, to co by, kurde, nie pokazać misiowi polarnemu,
To nie kupi.
to i tak nic z tego nie będzie.
Nie kupi. Nie zajrzy na czarnego.
Yy, ale już na konwersję tu jest więcej niż marketing.
Mhm.
Konwersja już wiecie, co to jest. Na średniej, a średnia wartość transakcji, to już to, co ludzie robią, jak i przeszkolimy, ma ogromne znaczenie. Asortyment, jak go dobierzemy, jak go zbudujemy, jak go skonstruujemy, no ma taki średnio, tu ma bardzo duży, bardzo duży. Słuchajcie, tak nauczam sprzedaży, rozbieram na czynniki, milion rzeczy omawiam na szkoleniach sprzedażowych, już takich bardzo konkretnych. Customer benefits. To, co jest szalenie ważne, to, co jest szalenie ważne. Zdarzyło mi się w tym kraju naprawić bardzo wiele firm, różnych. Tu tych marek można wymieniać bardzo dużo. I w zeszłym roku parę giełdowych spółek też, też się udało naprawić. I do każdej jednej firmy, jak wchodzę, pytam ich, powiedzcie mi, jakie są wasze prawdziwe, prawdziwe przewagi konkurencyjne. Przecież znacie swój biznes, tworzyliście go.
Jak pójdziecie do firmy dowolnej, to w każdej firmie wam powiedzą, jakie mają przewagi konkurencyjne?
No nie, bo nie będą wiedzieli nawet.
Powiedzą wam. W każdej, znaczy w każdej wam powiedzą.
Wiedzą, ale.
Wymienią ich milion. Tylko że nic z tego. I teraz tak, jak mi każdy wymienia tych, to ja bym mógł pisać tam strony, szkoda mi zeszytów, bo powiem wam szczerze, teraz zacząłem oszczędzać na zeszytach, nie? A jeszcze bardziej na pisaniu ręki. Ja wolę rękę do wykorzystać do czegoś innego niż tam zapisywać to wszystko, co mi tam bla, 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 bla i płacą mi tam po te tysiąc dolarów za godzinę, a ja to, to będę pisał, nie? No mówię, słuchajcie, nie, nie, nie. Mówię, dobra, to są moje kryteria. Jak jesteśmy poważni, mówimy poważnie, to customer benefit wynikające z przewag konkurencyjnych dla każdego z produktów muszą być. Jeżeli ja mam kupić i zapisać coś w moim kajecie, a nie wziąłem tego kajetu. Chciałbym wam pokazać mój kajet. Ja kiedyś miałem duży zeszyt, potem miałem mniejszy.